Cześć kochani, kochane. Nadal jestem w tym pięknym miejscu, które nas dziś gości, czyli w siedzibie Lilou i pokazuję Wam kolejny mój kalendarz na lepszy rok. Lepszy rok z Kasią Miller, oczywiście to jest napisane z Katarzyną. Ale bardzo lubię, jak mówicie o mnie Kaśka na przykład. To jest fajne, bo słyszę czasem. A Kaśka powiedziała, no. Pokazuję Wam ten kalendarz. W tym roku jest on z rybkami. W ogóle ogromnie jestem szczęśliwa, że Zwierciadło wydaje te kalendarze. Bardzo wiem, że je lubicie. Znaczy ja wiem, że bardzo je lubicie, o tak. I z tego też się ogromnie cieszę. Pokażę Wam kawałeczek w środku. Ja najpierw Wam przeczytam na przykład. Jest tutaj, jak wiadomo, troszkę do czytania. Warto słuchać intuicji, o dobrej samoocenie, co my tu mamy jeszcze. Oczywiście wszystkiego Wam nie będę. Postaw na urodę, która nie przemija. I to wcale nie jest, wiecie, namawianie do tego, żebyśmy bez przerwy robiły sobie jakieś zabiegi, tylko żebyśmy po prostu były po prostu według siebie, w sobie i tak naprawdę piękne. A tu zobaczcie na przykład marzec, taki sobie te złote rybki pływają, o złotych rybkach będzie. I w ogóle pogadajmy dzisiaj o czymś bardzo ważnym, o przemijaniu, o czasie, o tym, jak go traktujemy, jak go się boimy, czy go kochamy, czy go uważamy za naszego sprzymierzeńca, czy za wroga. Spotkałam kiedyś, aż trudno mi było uwierzyć, wiecie, taką kobietę, bardzo była piękna i powiedziała, że ona się już za 2 lata zabije, bo będzie już miała 45 lat i skończy się jej piękno, bo już się zacznie starzeć, a ona wtedy żyć nie chce. I to było dla mnie przejmujące i naprawdę się zastanawiałam, czy ona naprawdę wierzy w to, że nie ma nic więcej w sobie wartościowego dla innych, bo niestety chodziło oczywiście o innych, a nie o nią, bo nie przypuszczam, chyba żeby to był ktoś, kto, wiecie, siedzi w lustrze i cały czas pyta lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie, ale żeby nie było <coughs> o tym, jak siebie traktujemy źle, tylko dobrze, popatrzmy sobie na nasze kalendarze. Dla mnie są bardzo ważne, bo ja ciągle piszę rączką i wiem, że niektóre młode osoby, to wcale nie chodzi o to, że są, wiecie, nie dzisiejsze, bo są dzisiejsze. Ja jestem może trochę nie dzisiejsza, chociaż się czuję dzisiejsza, ale też piszą sobie rączką, bo lubią, bo chcą widzieć te swoje zapiski. Mało tego, można przekreślić, można dostawić, można, wiem, że na przykład w smartfonie można sobie wyczyścić, nawet nie trzeba przekreślać, nie będzie bałaganu, ale to tak fajnie wygląda. Na przykład umówiłam się na coś tam, potem zmieniam godzinę, przekreślam, a potem na przykład w ogóle to wszystko zmieniam na coś jeszcze innego i jestem dumna z siebie, że zmieściłam to w kalendarzu. Poza tym ten kalendarz mój ma też właśnie różne treści. Ma zastanowienia pewne i ma propozycje pewne.
No ale popatrzmy, co robimy właśnie z takim rokiem? Zaczynamy rok, to jeszcze mamy trochę czasu, ale kalendarze już mamy. Ja mam przygotowany i myślę, że część z Was też. Zresztą kupujemy je znacznie wcześniej, przed przecież grudniem albo na pewno przed styczniem. I zaczynamy je chyba traktować tak jak nowy zeszyt, czyli w szkole jak się dostawało nowy zeszyt, to się bardzo uważnie pisało na początek. To były ładne, równiutkie literki. Wracam do tych czasów jeszcze młodszych naszych, prawda? A potem się robił ten zeszyt taki trochę jakby bardziej zaniedbany. Pod koniec już był zdecydowanie zamazany może nawet, może był już nie taki ważny. Co w tym jest? Słuchajcie, że jak się wchodzi w nowy moment nazwany przez cały świat nowym momentem, co było niesamowite w 2000 roku, taki okrągły rok i taka kompletna nowość wieku, ale w każdym roku jest ważne, to mamy taką jakąś wzmożoną ochotę na bycie chyba lepszym, doskonalszym, czystszym w takim sensie metaforycznym, że będziemy robić coraz mniej błędów, że się będziemy starać, że będziemy się przyglądać, że będziemy zbierać też swoje jakby takie sukcesy, bardziej świadomie, bardziej tworzyć to, co robimy. Fajne to jest. Czy to, co się potem z tym robi, to jest zaniedbanie? Czy to jest większa naturalność? Czy to jest rodzaj takiego odpuszczenia? Popatrzcie, w każdym z tych znaczeń coś jest, prawda? Bo może się nam już nuży to, że tak się pilnujemy. Może ADHD-owcom na pewno się nuży. Może nas już nie bawi to, bo to już nie jest nowe. Może mamy poczucie, że te nagrody powinny przyjść wcześniej i od razu, no a niekoniecznie one od razu przychodzą. Może brakuje nam cierpliwości. I myślę, że to traktowanie notesu, czy też zeszytu, czy nowego roku w taki sposób jest też metaforyczne do traktowania siebie w ogóle, że tak nam płynie życie, no tak to jest w ogóle jeszcze zdrowo, najgorzej to jest tak, prawda, bardzo to niebezpieczne, ale coś się zdarza takiego, że nas tak, wiecie, jakby oprzytomni, tak nas sprowokuje do przejrzenia, do rachunku, czy to, co się dzieje, jest okej u mnie, czy chcę coś zmienić, czy jestem z tego zadowolona, albo czy w ogóle wkładam tyle, ile mogę, czy za mało, czy za dużo. Nie wiem, na ile się te osoby perfekcyjne zastanawiają, czy wkładają za dużo.
Czy do nich to dociera, bo to jest niebezpieczne, takie perfekcyjne podejście. Ono jest chwalone przez innych, ale jest bardzo uzależniające i zamykające pewne drogi, które byłyby możliwe dla człowieka. Czas, na początku powiedziałam, czy jest dla nas sprzymierzeńcem, czy jest dla nas wrogiem. No dla tamtej kobiety był wrogiem, tej pięknej. Wiem, że dla wielu pięknych kobiet jest wrogiem, bo oglądają się, że tak powiem, pod tytułem <laughs> kolejna zmarszczka. Że też bardzo robią dużo, czasami niepotrzebnie, żeby ten czas zatrzymywać. Przypominam sobie, nie wiem czy przypomnę sobie, bo sobie nie przypominam tytułu filmu, w którym Jeanne Moreau, już możecie nawet nie wiedzieć, kto to był. To była wielka francuska aktorka, fantastyczna zupełnie. Ona grała, słuchajcie, mając lat chyba już no przynajmniej po 70, jak nie więcej. Grała w takim filmie, gdzie płynął statek, nie pamiętam jego tytułu. Ona była tam goszczona na tym statku w sposób niesłychanie honorowy, bo była wielką diwą, słynną na cały świat. I miała ze sobą kochanka, który miał lat 18. No, dla niektórych, wiecie, po prostu zgroza. A dla niektórych poczucie, no, chciał. Oczywiście zaraz powiedzą, że mu płaciła. A wyobraźcie sobie, że mu w ogóle nie płaciła w tym filmie i ja wierzyłam, że jak ona wyjechała, wypłynęła już, wysiadła z tego statku, to go zostawiła. I on to przykre, bo on się zabił, słuchajcie. I być może ktoś by nie uwierzył. Ale ja sobie pomyślałam, że po Jeanne Moreau to naprawdę można, nawet tak starej i tak pomarszczonej. Onaż też grała w filmie, tu już pamiętam, Ozona, bardzo dobry reżyser, którego szalenie cenię. Czas, który pozostał, to się chyba tak nazywało. Młody chłopak, taki dwudziestoparoletni, dostał raka, no miał raka, przecież się go nie dostaje gdzieś tam z zewnątrz. I zaczął się zastanawiać, kogo chce pożegnać, bo wyobraził sobie, że jego, powiedziano mu, że będzie mniej więcej rok jeszcze żył, że jego rok będzie rokiem podróży i przygody, że on chce nie leczyć się, tylko po prostu jeździć po świecie. I nie chciał się pożegnać z rodzicami, nie chciał im powiedzieć prawdy, bo wiedział, że będą ręce załamywać, będą się martwić, będą go zmuszać do różnych rzeczy, na przykład do leczenia, którego on sobie nie życzy. I pojechał do swojej babci, którą grała Jeanne Moreau, właśnie taka cała jak jabłuszko pomarszczone, przecudna zupełnie.
I ona mu powiedziała: Boże, jak przykro, że ty umrzesz przede mną. Bo taką miałam pewność, że nie. No ale tak się też zdarza. Wycałowała go, nie robiła żadnych histerii. Powiedziała: jestem z tobą. Mówi, rozumiem cię, że nie pojechałeś do rodziców powiedzieć im o tym. No i to było tyle. I potem on sobie bardzo, bardzo pięknie skończył życie. Jeszcze po drodze robiąc jednej pani dziecko, co dla niej było po prostu niewiarygodnym prezentem. I jakby pozostawiając po sobie w tym nowym czasie taki nowy zeszyt zupełnie. Jeżeli patrzycie na czas, na swoje kalendarze, na swoje zeszyty, na swoje plany roczne, różne bilanse też przecież strasznie ważne są, jako na coś, co pokazuje nam upływ bez, jak to powiedzieć, bo właśnie bez zysków, wiecie, tych psychicznych, tylko z poczuciem, że się coś kończy, znowu, znowu się kończy, znowu się kończy, to przeróbcie to, kochani, ponieważ zastanówcie się, czy po pierwsze chcielibyście naprawdę żyć wiecznie. Myślę, że to zgroza. Po drugie, że w ogóle jeśli dojrzeliśmy do jakiegoś momentu w swoim życiu, to jest to już jakiś wynik, a szczególnie jeśli mamy tych lat sporo, to bardzo się za to szanujmy i se gratulujmy. A poza tym zobaczmy, że czas istnieje zawsze. To jest moje ulubione pojęcie i moje takie poczucie, że czas jest zawsze i że to ja mogę decydować, na co go przeznaczam, ile na co, dla kogo, ile dla siebie tylko, ile dla jakichś wspólnot, które są dla mnie bardzo ważne, ile po prostu sobie pójdzie, nie wiem gdzie i kiedy. I że to jest szalenie interesujące. I popatrzcie sobie, jeszcze raz to zdanie powiem. Ono naprawdę jest zawsze. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Ze środka czasu.